Dzień dobry, nazywam się Tomasz Sobczak, jestem trenerem czwartoligowej Przemszy Siewierz i trenerem w Akademii Piłkarskiej Zagłębia Sosnowiec. Dzisiaj moim gościem trener Łukasz Ocimek.
Witam.
Trener Łukasz jest trenerem, analitykiem w sztabie szkoleniowym drugoligowej Skry Częstochowa. Łukasz, masz 22 lata, a już jesteś częścią sztabu szkoleniowego klubu ze szczebla centralnego. No to na pewno jest interesujące. Rozmawialiśmy wcześniej, mówiłeś, że to jest twoja pierwsza praca. No jak to zrobiłeś?
Czy to był przypadek? No, można tak powiedzieć. No, zaczynałem od kursu UEFA C. Tam zwróciłem uwagę pracownika klubu Skry Częstochowa. Zostałem zaproszony na treningi w grupach młodzieżowych. Docelowo miałem być jako asystent trenera. No i zostałem też asystentem trenera w roczniku 2007 i łączę to z pracą w pierwszym zespole. Po tygodniu treningów w Skrze Częstochowa zostałem zaproszony na rozmowę do trenera Ściebury, wtedy pierwszego trenera Skry Częstochowa. Zostałem zaproszony, rozmowa trwała kilka dobrych godzin, o piłce nożnej oczywiście. Stworzyłem analizę, przygotowałem analizę na to spotkanie sparingu z Legią, wypadłem pozytywnie. No i zostałem też w pierwszej drużynie jako asystent i analityk zespołu.
Mhm. Poza analizami jeszcze coś robisz? Jesteś na treningach, prowadzisz te treningi?
Tak, tak, poza analizami naszego zespołu, przeciwnika czy analizami indywidualnymi, normalnie uczestniczę w procesie treningowym pierwszego zespołu.
Okej. Tak jak powiedziałem, no masz 22 lata i tak jak wcześniej rozmawialiśmy, jesteś najmłodszym trenerem na szczeblu centralnym.
Najprawdopodobniej tak.
Najprawdopodobniej. Ciekawi mnie, jak twoje relacje z zawodnikami, bo tak jak wcześniej powiedziałeś, większość z nich jest od ciebie starszych.
Zupełnie na dzień dzisiejszy nie mam z tym problemu. Początek no, był trudny. Wychodzenie ze strefy komfortu duże. Początkowo uczestniczyłem w procesie treningowym. Nie brałem udziału jakby <clears throat> w przedstawianiu analizy przy całym zespole.
Mhm.
To dopiero ma miejsce od czasu przyjścia nowego trenera. No i wtedy było to wychodzenie największe ze strefy komfortu, przełamanie się. Miałem z tym duży problem, nie ukrywam. Teraz jest już w porządku. Myślę, że z relacji z zawodnikami mam Na pewno na dobrej stopie. Nie mam z tym problemu.
Mhm.
Myślę, że oni też nie mają problemu, że jestem od nich młodszy, prawie od wszystkich, oprócz od młodzieżowców.
Mhm.
Także myślę, że jest w porządku.
Okej. To przejdźmy już do analizy. Najpierw porozmawiajmy o analizie pomeczowej. Jak wygląda proces tworzenia takiej analizy?
Analiza pomeczowa. Mecz naszego zespołu oglądam 2-3 razy, który rozegraliśmy. Pierwszy raz oglądam od razu po meczu, w dzień meczu.
Mhm.
Wysuwam sobie takie wnioski bardzo ogólne. Drugi raz, gdy oglądam mecz, to już jest szczegółowa analiza. Taguję sobie wszystkie fazy i subfazy meczu. Koniec końców przedstawiam ją w analizie, w prezentacji multimedialnej. Skupiamy się na rzeczach, które były dobre, które są do poprawy na wszystkich fazach gry najczęściej oraz na stałych fragmentach gry.
Mhm.
Przedstawiamy ją na pierwszym treningu po meczu,
Czyli w poniedziałek.
poniedziałek bądź wtorek.
Mhm. W poniedziałek, jeśli w sobotę był mecz, tak?
No i
W niedzielę macie wolną.
tak, poniedziałek najczęściej jest ta analiza od razu. Najczęściej jest w poniedziałek bądź we wtorek, jak wcześniej wspomniałem.
Mhm.
Skupiamy się na momentach do poprawy, na dobrych momentach oraz indywidualne analizy zawodników, którzy poproszą, którzy rzucili się w oczy w danym meczu.
Mhm. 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 Ile taka analiza pomeczowa prezentowana zespołowi trwa?
Od 15 do 30 minut, to też zależy od rozegranego meczu.
Mhm. Okej. Analiza przeciwnika. Jak wygląda proces tworzenia analizy przeciwnika?
Analiza przeciwnika to najdłuższy proces. Trwa kilka dni, 3-4 dni, około 6-8 godzin dziennie.
Mhm. Mhm.
Na początek dobieram sobie mecze, które będę oglądał. Oglądam 4-5 meczów, najczęściej 4 mecze. Wyjątkiem była tylko GieKSa Katowice, gdzie tych meczów obejrzałem aż 7.
Mhm.
Dobór meczów. Nie oglądam zawsze ostatnich meczów, tylko sobie dobieram, jeśli gramy na wyjeździe.
Mhm.
Oglądam mecze przeciwnika, z którym będziemy się mierzyć u siebie. Dobieram także mecze przeciwnika, które jakby nam pasują, czyli Pogoń Siedlce, ostatni mecz, który graliśmy, oglądałem mecze z Gieksą Katowice, które grali, oglądałem mecze z Olimpią Grudziądz.
Mhm. Mhm.
To są drużyny, które pasują do nas stylem i grają podobnie jak my, mają podobną organizację gry.
Mhm.
<clears throat> Następnie jakby uczę się tego zespołu, czyli kadry zespołu, nazwiska ludzi, którzy tam występują, numery na koszulkach, waga, wzrost, lepsze nogi, ale to już w trakcie analizy jakościowej.
<clears throat> Ogólne informacje zbieram o drużynie, czy to na ich stronie internetowej, czy szukam wszystkich informacji, które pomogą mi w analizie. <clears throat> Następnie już przechodzę do analizy jakościowej, czyli każdy moment gry, każdą fazę gry, subfazę wyciągam. Oczywiście skupiam się na subfazach, które bardziej interesują nas, czyli na przykład jak otwiera grę przeciwnik, jak zamyka grę, jaką strukturą gra w bazie, czy jak wychodzi, jak skacze do pressingu. Są subfazy, które bardziej mnie interesują, są subfazy i momenty gry, które mniej, ale każda z faz gry i każda subfaza jest przeze mnie przeanalizowana.
Mhm.
Taka analiza nie może trwać też długo, więc one trwają maksymalnie 20 minut.
Mhm.
Stałe fragmenty gry to już działka trenera Geregi, a on się tym zajmuje, więc całą analizę tworzę ja poza stałymi fragmentami, z pozostałymi fragmentami gry.
Mhm.
Analizę przedstawiam także przy całym zespole w prezentacji multimedialnej. Łączę analizę z animacjami. Najpierw jest animacja, potem jest ta animacja jest poparta filmem, analizą, którą stworzyłem. W tej prezentacji przedstawiam przypuszczalny skład, mocne, słabe strony, momenty do wykorzystania, fazy gry, które mnie interesują, które interesują nasz zespół.
Mhm. Mhm.
Stałe fragmenty gry są na końcu. No i generalnie ta prezentacja wygląda w ten sposób.
W którym dniu mikrocyklu prezentujesz tą analizę przeciwnika? Czy ona jest podzielona na kilka dni?
To znaczy w środę, jeśli gramy w sobotę, w środę rano trener pierwszy już ma całą analizę ode mnie, żeby przygotować trening w środę, czwartek i piątek już pod przeciwnika.
Mhm.
Przedstawiamy ją w czwartek bądź w piątek przed meczem, tak żeby zawodnicy mieli świeże informacje o przeciwniku przed samym spotkaniem.
Mhm. Okej. Chcesz coś jeszcze dodać do tej analizy? Czy już wszystko?
Myślę, że tych informacji można o analizie przeciwnika dużo wykorzystać, ale no, to jest też temat na kilka godzin.
Może powiedz jeszcze, jaki wpływ na mecz ma taka analiza przeciwnika? Czy z Twojego punktu widzenia ma duży wpływ, czy niewielki? Czy to zależy od meczu?
No, Myślę, że analiza przeciwnika sprawdza się w każdym meczu.
Mhm.
Te drużyny, mówi się, że w Polsce drużyny nie są powtarzalne, nie ma momentów gry, które się powtarzają. Mi się wydaje, że no właśnie jeśli analizuję nawet drużynę z końca tabeli, zawsze jest ta powtarzalność, ta analiza przekłada się na mecz, więc bardzo duże znaczenie ma analiza przeciwnika w kontekście spotkania.
Mhm. Jeszcze mówiłeś o tym, że robisz analizy indywidualne. To jak to wygląda? Czy ilu zawodników, czy ci, którzy chcą, czy jak to wygląda?
Są zawodnicy, którzy proszą o analizę indywidualną, ale zazwyczaj robimy ich 3, 4, 5 analiz indywidualnych po meczu.
Mhm.
Ona też wygląda w prezentacji multimedialnej. Każdy z zawodników ma tworzony profil swój.
Mhm.
W tym profilu, w tej prezentacji zamieszczamy analizy indywidualne oraz statystyki Instato pomeczowe, trening wiedzy, fundamenty oraz koncepty różne gry, analizy zawodników stopu, czyli na przykład zawodnik numer 6, 8 dostaje analizę Thiago Alcantary czy Kevina De Bruyne i tak też staramy się rozwijać jednostki.
Mhm. Okej. Łukasz, dziękuję Ci za ten wywiad. No, życzę Ci powodzenia na Twojej drodze trenerskiej. Na pewno jeszcze długa droga przed Tobą, bo jesteś bardzo młody. Także wszystkiego dobrego i dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję.